W związku z tym, nawet myślę, że mając niewiele czasu, a inicjując gdzieś tam leczenie komuś w sytuacji klinicznej, trzeba by pamiętać, że proponując leki, podając leki, podając dany lek, nazwę leku, w gruncie rzeczy przekazujemy cały szereg informacji, które są właśnie skondensowane i tak upakowane w tej małej pigułce. Teraz w drugą stronę, gdyby na chwilę popatrzeć. Przyjęcie, odrzucenie leku jest w gruncie rzeczy też przyjęciem, odrzuceniem czegoś od drugiej osoby, przyjęciem relacji albo odrzuceniem tejże relacji. Bo to jest propozycja, że ktoś, kto nam coś podaje, zmieni nasze przeżywanie, a także potencjalnie nasze życie. W związku z tym to jest też propozycja często bardzo, bardzo poważna, jeżeli choćby pomyślimy o depresji, schizofrenii czy zaburzeniach lękowych leczonych w psychiatrii. I w związku z tym bardzo dużo, jeżeli chodzi o komunikat idący od strony pacjenta do lekarza, zależy od tego, czy istnieje ta psychologiczna możliwość wejścia w związek, czy zaufania drugiej osobie. Połknięcie leku, zaakceptowanie jego potencjalnego działania jest w pewnym sensie jakby aktem wiary, że to, co przychodzi ze świata, jest korzystne, czy może być korzystne, jest trochę ujawnieniem takiego trochę globalnego jakby przeniesienia dotyczącego relacji z innymi. I tu jest oczywista i wiele razy podnoszona w literaturze analitycznej relacja pomiędzy, czy analogia pomiędzy przyjęciem leku a karmieniem. Tu są różne cechy takie bardziej fizyczne leku, cechy kolorystyczne, znaczenie smaku leku, to wszystko także przekazuje informacje i taka informacja, która w tej chwili jest pewnie przekazywana naszym pacjentom, jeżeli Państwo sobie pomyślą, jeżeli ktoś oczywiście żyje do, dostatecznie długo, że kiedyś leki musiały być gorzkie, żeby zapłacić pewną cenę za usunięcie cierpienia. To musiał ten lek być jakiś niedobry czy niesmaczny. W tej chwili raczej przy naszej tendencji do infantylizacji i takiego wprowadzania wszystkich w regresję, żeby było łatwo, miło i przyjemnie, lek musi mieć oczywiście smak waniliowy albo truskawkowy, już nie trzeba płacić ceny za zdrowienie. Już to zdrowienie ma być nie tylko zdrowieniem, ale ma być jeszcze do tego miłe, łatwe i przyjemne. W relacji też jest kwestia interpretacji tego, jak pacjent, jak pacjent interpretuje sam fakt podawania mu leku. I to podawanie w wielu sytuacjach może być interpretowane jako odsunięcie emocjonalne, jako wyraz lęku, że doktor się boi tego, co mi jest, w związku z tym podaje mi leki, żeby to jakoś opanować, ale może być też kompletnie przeciwnie, jako wyraz troski, zaopiekowania się, czy podanie części siebie. Tutaj mamy pełne spektrum pewnie różnych wariantów tego, jak subiektywnie interpretowana może być intencja podawania leku.
Pewnie tacy najtrudniejsi do leczenia pacjenci, do leczenia farmakologicznego, nie, niekoniecznie leczenia psycho, psychoterapeutycznego, to pacjenci, którzy mieli bardzo trudne, trudne relacje we wczesnym dzieciństwie. Posługując się teorią przywiązania, to ten zdezorientowany, zdezorganizowany typ przywiązania. Traumatyczne doświadczenia w dzieciństwie, poważne uszkodzenia struktury psychicznej i regulacji radzenia sobie ze stresem. To są ci pacjenci, którzy mają wiele cech dysocjacji, mają zmiany percepcji, zmiany spostrzegania dotyczącego i relacji, i otoczenia, doznania somatyczne różne, bardzo zmienne, zaburzenia obrazu własnej osoby, zaburzenia regulacji stanu emocjonalnego i bardzo dużą wrażliwość w relacji, łącznie prawdopodobnie z taką wrażliwością, która dotycza, dotyczy podprogowego wychwytywania wyrazu twarzy, czyli doktor się może uśmiechać, ale chwilowa zmiana wyrazu twarzy, podprogowa, niezarejestrowana na poziomie świadomym, może już mieć dla nich bardzo kluczowe znaczenie, bo odwoływać się do wczesnych traumatycznych doświadczeń z dzieciństwa i zostaje taka zmiana wychwycona i w tym momencie nikt nie wie dlaczego, nikt nie wie dlaczego i często naj, najczęściej nie wie, nagle stan psychiczny i stan relacji się zmienia. Ci pacjenci najczęściej są pacjentami bardzo trudnymi do leczenia, także farmakologicznego, ponieważ wszystkie te cechy ich trudności relacyjnych są przenoszone także na relacje z osobą leczącą i z lekiem. I w związku z tym ta interpretacja intencji przepisującego lek działa jako jedna ze składowych całościowego działania leku i w związku z tym e, mamy w gruncie rzeczy w wielu wypadkach do czynienia z sytuacją, w której e, to, co obserwujemy, czy to, co nam relacjonuje osoba leczona, jest taką właśnie konglomeratem skondensowanym działania biologicznego, działania tej sugestii, działania placebo, działania relacji. I ta subiektywnie interpretowana intencja podawania leku jest często takim czynnikiem, który może zmieniać coś, co obserwujemy na poziomie klinicznym jako reakcję na lek. Kwest parę słów na temat lekooporności. Lekooporność także może być rozumiana jako komunikat od strony pacjenta. Jednym z takich ciekawszych rozumień lekooporności, z jakimi się spotkałem, jest rozumienie lekooporności jako takiego informacji, że zostały naruszone jakieś zasady, zasady dotyczące leczenia, zasady dotyczące e, no, mówiąc ogólnie, zewnętrznych reguł dotyczących relacji lekarz-pacjent czy instytucja-pacjent i że pacjent, który się nie poprawia, często może mieć poczucie, krótko mówiąc, niesprawiedliwości, że coś jest nie tak, że coś jest nieprawidłowo pomiędzy nim a osobą leczącą, instytucją leczącą, systemem leczącym, że doświadcza jakiegoś rodzaju niesprawiedliwości, która go na tyle boli, że reakcja na lek nie może wystąpić. Reakcja, lekooporność może być także, czasami to parę razy widziałem, jako wyrazem oporu pochodzącego z systemu wartości czy z superego, jeżeli osoba uważa, że w jakiś sposób zasłużyła na swoje cierpienie czy na tą karę, która spotyka, to w tym momencie e, widziałem takich pacjentów, u których następowała krótkotrwała poprawa po leku i natychmiast jak orientowali się, że ta poprawa następuje, to w tym momencie następowało pogorszenie i wiele takich cyklów właśnie do... Lek działał, ewidentnie lek biologicznie działał, natomiast pacjent nie miał przyzwolenia wewnętrznego na to, żeby to działanie leku jakoś zasymilować, pozwolić sobie, czy pozwolić sobie na tą ulgę w cierpieniu. Kolejny temat. Przyjmowanie do procesu leczenia osoby, która dotychczas była leczona przez innego lekarza. Z tym także się spotykamy, koledzy wyjeżdżają na przykład, czy biorą urlopy. I bardzo często takim zjawiskiem, które w tym momencie się dzieje i które jest zjawiskiem pewnie pochodzącym właśnie z tej prastarej kolebki sytuacji medycznej, jest ta zasada nowy lekarz, nowe leki. Przychodzi nowy, nowy, przychodzi nowy pacjent od innego lekarza, już ustawiony na nowych lekach i niezależnie od komentarza czy oceny jakby dostaje nowe, nowe leki. Zmiana leku ta czasami jest potrzebna, często bywa potrzebna, często po to pacjent też przychodzi, ale często wynika z nieuświadomionej postawy, która jest w gruncie rzeczy postawą wynikającą z relacji, czyli że nowa relacja terapeutyczna, nowa relacja lecznicza wymaga nowych środków leczenia. Każdy e, szaman pewnie miał swoje medykamenty do zastosowania. Oczywiście nie musi być w tym nic złego, bo to przejęcie w moc nowej osoby może mieć wielkie znaczenie terapeutyczne. Z drugiej strony może być taka sytuacja, że przyjmowanie dotychczasowego leku jest wyrazem wierności wobec starej relacji. I znowu nie ma to wtedy nic wspólnego jakby z cechami biologicznego działania leku czy z farmakoterapią taką wynikającą z przewodników, tylko właśnie z relacją pomiędzy dwoma osobami i wtedy pacjent mówi: trzymam się starych leków, ponieważ jestem wierny i doceniam tą dotychczasową relację. Z drugiej strony chęć zmiany leku może być chęcią zmiany właśnie niesatysfakcjonującej relacji z dotychczas leczącym lekarzem, nawet jeżeli lek jest dobrze dobrany, jeżeli ten lek pomaga, ale Ta, ta część relacyjna wtedy jest niesatysfakcjonująca i pacjent może zgłaszać się do kolejnej osoby leczącej z prośbą o zmianę leku właśnie po to, żeby zmienić coś, co go nie satysfakcjonuje bardziej relacyjnie i emocjonalnie. Ma to oczywiście swoje aspekty praktyczne. Może są osoby, które nie akceptują tej nowej preskrypcji, gdzieś tam w ukryciu przyjmują stary lek, prawda? Albo właśnie mogą domagać się zmiany leku, mimo że dotychczasowe leczenie wydaje nam się jak najbardziej sensowne i właściwe.